Cześć kochani, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj mamy film stylówkowy. Tak, zmobilizowałam się, zmobilizowałam swoją rękę i dam z siebie wszystko, żeby pokazać Wam no przynajmniej pięć stylówek, gdzie mam nadzieję, że główną rolę tym razem będą brały udział rzeczy z lumpa. Może uda się, że będą to same sukienki. Zobaczymy. Takie sobie stylówki przygotowałam, ale co z tego wyjdzie, nie wiem jeszcze na tą chwilę. Ale chciałabym jeszcze parę słów do Was powiedzieć przed pokazaniem stylówek. Słuchajcie, mam y, parę tematów, które zaczęły mnie mierzwić i stwierdziłam, że muszę głośno jakby odpowiedzieć czy wypowiedzieć się na ten temat, y, dlatego że po pierwsze zauważyłam, że albo nie czytacie tytułów filmów, albo nie zwracacie uwagi na te tytuły, albo po prostu ich nie rozumiecie. Dlatego, że słuchajcie, jeśli jest zaznaczone, że jest to haul zakupowy, haul, nie wiem, z H and M-u, z Zary, z Lumpa, z czegokolwiek, to jest to haul, czyli pokazuję tam, co kupiłam, tak? Nie ma tam try on haul. Try on haul jest wtedy, kiedy ja i pokażę, co kupiłam, i jeszcze tu zmierzę. Jeśli zaznaczam, że jest to haul, to nie spodziewajcie się mierzenia z mojej strony, bo jakby tak, tak jest i koniec. Jeśli chodzi o haule lumpeksowe, bo tutaj to jakby ma największe wzburzenie u niektórych osób, słuchajcie, zawsze będą to haule lumpeksowe, dlatego że ja również chcę sobie zostawić furtkę do nakręcenia następnych filmów, czyli właśnie stylówek dla Was. I będą dwie osobne tematyki. Jedne to będą haule, a drugie to będą mierzymy. Nie zrobię nigdy i uprzedzam Was, więc osoby, które czują się tu głęboko rozczarowane, nie muszą oglądać tych filmów. Ja też właśnie nikogo do tego nie zmuszam. Musicie wiedzieć, że robicie to dla siebie. To ja jakby nagrywam coś i oczywiście miło mi jest, kiedy widzę, że coraz więcej osób mnie ogląda, ale ja nikogo do niczego nie zmuszam. Także jeśli nie chcecie, nie oglądacie moich filmów, nie oglądajcie i tyle. Tyle w temacie. Także haul to haul, mierzymy lub try on haul to, to właśnie to. I jeszcze jedna kwestia, słuchajcie. Prosiłabym, oczywiście takich komentarzy nie unikniemy, ale prosiłabym o to, żeby ktoś z butami w moje życie albo w mój kanał nie chciał wchodzić. Dlatego, że ja nikomu tego nie robię i proszę o to samo. I tutaj, jeśli są rzeczy, o których nie mówię, to znaczy, że nie chcę, nie muszę tego robić, bo jesteście jakby na moim kanale i jakby ja tutaj dyktuję reguły gry, zasady i tak dalej. Nie chcę, żeby to miało negatywny wydźwięk. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Ja do nikogo nie wchodzę do domu, nie rozstawiam go po kątach i nie mówię, co ma robić u siebie w domu. I mój kanał jest takim moim tutaj przenośnią do, do domu. Także mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Zdarzają się jakieś takie, wiecie, komentarze różne, miłe, niemiłe, zdarzają się wścibskie, niewścibskie. Słuchajcie, jeśli ja będę chciała wykupić cały lumpeks, to to zrobię. Jeśli będę chciała pokazać Wam to, to to pokażę. Nikogo nie musi interesować, czy ja mam duże mieszkanie, czy małe, czy ja to mieszczę, czy nie, czy mu, mój mąż ma jakieś ale do tego, czy nie ma. To nie jest w ogóle Wasza sprawa, słuchajcie. Tylko i wyłącznie moja i będę nagrywać tyle hauli lumpeksowych, ile mi się będzie podobać. Także to tyle w temacie. Mam nadzieję, że nie jesteście negatywnie do mnie w tej chwili nastawieni, ale uprzedzam też po prostu, że nie na wszystkie komentarze będę odpowiadać. Będę starać się na jak największą ilość, dlatego że jest ich coraz więcej, ale na takie uszczypliwe, czy jakieś dziwne, czy w ogóle nie wnoszące nic do tematu nie będę po prostu opowiadać i prosiłabym raz jeszcze o zwracanie uwagi na tytuły filmów, dlatego że tam, gdzie będą hole, nie będzie mierzymy i tak dalej. Tak? To mam nadzieję, że sobie wyjaśniliśmy. Trzy minuty ponad na to poświęciłam, także teraz już zabieramy się do stylóweczek i do mierzenia. Pierwszą stylówą to jest sukienka z ostatniego hola. Holu, hola, nieważne. Klapeczki, te przepiękne, rose goldowe. Sukienka tak naprawdę sama w sobie jest stylówą, także ja jeszcze pokażę Wam, z czym ja bym to ograła, ale tak naprawdę to jest cała moja stylowa. Biżuteria, te klapki, ta sukienka i przy trzydziestu stopniach uważam, że naprawdę super. Dokładnie tak bym wyszła z domu. Czyli mamy klapeczki rose goldowe z lumpa za trzydzieści złotych, mamy sukienkę chyba za dwadzieścia złotych, też z lumpa, do tego katana, cały czas jedna i ta sama z Zary z poprzedniego sezonu chyba, albo dwa lata temu. No i moja torebusia też staroć jak nie wiem, z Parfua, z takimi ptaszkami, one pięknie tutaj akurat pasują, delikatne biżu i lecimy. Także to jest pierwsza stylowa, taka pełna, pełna. Teraz pierwsze skrzypce gra sukienka, ta w te bardzo ładne kwiatuszki. Piękny dekolt, delikatny serek, na ramki oczywiście musimy mieć tu stanik bez ramionczek, takie piękne, seksowne rozcięcie na nóżkę. Ja do tego dobrałam takie jaśniutkie klapki. Kiedyś dorwałam na Zalando Lounge.
I narzucam resztę stylówy. Dokładnie tak, na pewno zauważacie pewną analogię. Znowu ta sama katana, tym razem podwinęłam rękawy, dlatego że a tak mi się jakoś zachciało, nie wiem. Zmieniłam torebkę na gładką, bo stwierdziłam, że skoro tu są kwiatki i klapki same w sobie są też takie dość błyszczące, z tym złotem, to ta będzie pięknie pasować z H and M-u, ta gładziutka, nylonowa. I co? Można w lumpie się fajnie ubrać? No, <laughs> ja myślę, że naprawdę można. Chciałabym też wyprowadzić niektóre osoby z błędu. Nie, ja nie kupuję tych rzeczy na handel. Może rzeczywiście coś założę dwa, trzy, cztery, pięć razy i wystawiam dalej, ale to tylko i wyłącznie moje upodobania i takie, wiecie, widzi mi się, bo coś mi się nudzi. Ale tak generalnie to ja po prostu lubię sobie ładne rzeczy kupić w lumpie. Powiedzcie, czy ta sukienka nie jest obłędna. No, według mnie jest śliczna. Oczywiście delikatnie prześwituje, więc pod nią bielizna nude i fajnie jak sylwetka jest taka, wiecie, turbo idealna. Yy, tak, dołożyłam tylko taką torebusię, dlatego że wydaje mi się, że tutaj no, katana też by pasowała, ramoneska też by pasowała, ale to wszystko wiecie. Ona ma te piękne, obłędne plecy, nie, nie mogę się tak wygiąć. Eee, nie będę Wam też tyłem, bo nie ukrywam, że mam stanik poprowadzony, że delikatnie go widać z tyłu, ale docelowo ja bym po prostu go poprowadziła sobie tu dołem. Nic by tam nie prześwitywało, słuchajcie. No i co? Kolejna sukienka z lumpa. Materiał jest obłędny, sama w sobie ta sukienka w ogóle jest. No, można. Kolejna według mnie obłędna sukienka, kochani. To jest właśnie ta w kwiatuszki. Yy, też kupiona w lumpie, żeby nie było tutaj nieścisłości. Yy, też ma przepiękne rozcięcie na nogę. Jakoś tak wyszło, że wszystkie pozycje są właściwie długie. Postaram się jeszcze to zmienić i przełamać czymś krótkim. Ona sama w sobie jest przepiękna, ta sukienka. Możemy zrobić tak ramionczka, czyli bardziej na hiszpankę. Zaraz Wam pokażę. O, czyli teraz mamy hiszpankę typową. Albo możemy właśnie zrobić tak, jak ja ją noszę. W ten sposób mamy taką trochę inną formę wtedy na górze. Wydaje mi się, że to fajnie wygląda i narzucę to, co ja tutaj widzę dalej.
Zdecydowanie tak, tak to widzę, taki komplet. Najpierw chwyciłam czarną torebkę, a później mówię, hmm, przecież mam taką fajną czerwoną, a te kwiatuszki są czerwone, dodatki są srebrne, także wszystko tutaj pasuje. Sandały mam trochę bardziej toporne, takie konkretne, ale sukienka to wszystko równoważy tymi swoimi ślicznymi, słuchajcie, kwiatkami. Także nie wiem, jak Wam się to podoba. Generalnie to jest taki zestaw trochę na bardziej rockowo, trochę z pazurem. No, mi się bardzo podoba. Jeden z moich ulubionych i nie ukrywam, że sukienka również jedną z ulubionych jest. Ostatnia już dzisiaj stylóweczka, czyli zamykamy się na pewno w ramach sukienkowych dzisiaj w stu procentach. Postarałam się, żeby tym razem było widać trochę bardziej moje nogi. Mam nadzieję, że mi to wyszło. Cały look, w sensie bluzeczka i sukienka lumpeks. Także i tu w ogóle, jeśli chodzi o te ciuchy, to ona chyba dwadzieścia złotych, t-shirtka z pięć złotych, jakoś tak. Torebeczka ta z H M u, zamyka klamrę stylizacyjną według mnie z tymi klapkami. Najpierw chciałam założyć sandały różowe, ale stwierdziłam, że hmm, chyba za bardzo sportowo, za bardzo tak wiecie, trzeba trzymać tą ramę, żeby nie przejść za daleko i nie być dzieckiem. Także tak to widzę ja. Wydaje mi się, że udało mi się, że no, brakuje mi kieszeni, <laughs> przyzwyczajona do spodni, że udało mi się Wam udowodnić, że można fajne rzeczy w lumpie kupić. Przede wszystkim, że ja te lumpy kupuję i rzeczywiście je noszę. Nie udaję, że wiecie, chodzę, nie wiem, w Karla Armani, Calvinie i tak dalej. Też i owszem, ale przeplatam właśnie ciuchami z lumpa, które bardzo lubię. Bardzo lubię szperać. Wydaje mi się, że udaje mi się fajne rzeczy znaleźć. I to są stylóweczki, które ja tym razem wymyśliłam.
To już chyba taka tradycja, że w ostatniej styluwie żegnam się z Wami. <laughs> I jeszcze mi się przypomniało, że na szybko chciałabym Wam powiedzieć, co mam na twarzy, dlatego że makijaż to jest mój standardowy makijaż latem. I tak, nie używam podkładu, używam tylko i wyłącznie korektora z Bourjois. Wiadomo, że trzeba dobrać swój kolor, ale ja mam pięćdziesiąt dwa, gdyby kogoś interesowało. Gruntuję to tylko i wyłącznie tym pudrem z Bell, z Biedronki tej Peach. Nie wiem, czy jeszcze jest dostępny. Stary jak świat i zdenkowany już bronzer też z Bell, z Biedronki. Bardzo lubię ten kolor, to właśnie jest na polikach, to mi podkreśla teraz moje kości policzkowe. To jeszcze jest dostępne, to też z Bell z Biedronki, tak, Bell z Biedronki króluje. <laughs> A mam, słuchajcie, mam, mam naprawdę dużo kosmetyków i droższych i tak dalej, ale jak na szybko, na szybko, to właśnie to jest mój makijaż. Także to też zdecydowanie polecam i to właśnie to, co się tak pięknie świeci i delikatnie daje takiej brzoskwiniowej poświaty, to jest środkowy paseczek, ten, ten właśnie środkowy. E, tak, brwi tylko i wyłącznie delikatnie przeczesuję. Bourjois Brow Fiber, ja mam zero zero dwa. Na ustach Semilac, o to ostatnio było sporo pytań i ja mam numerek cztery dwa jeden Natural Beauty, to jest pomadka matowa w płynie. A ostatnio tusz sobie upodobałam, może moje rzęsy nie są jakieś spektakularne, ale jeśli się komuś podobają, to z Eveline Extension Volume, coś takiego. Fajnie rozczesuje, ma taką szczoteczkę, o, taką silikonową szczoteczkę drobniutką, także jeśli się podoba, to proszę bardzo. Yy, dość tani makijaż, bo najdroższy tutaj jest korektor, to do brwi nie każdy musi, no i Semilac, a reszta to są tanioszki. No ale co? Czas się z Wami pożegnać, także jeśli miło spędziliście ze mną czas, to zapraszam do zostawienia łapek w górę, do subskrypcji. Mam nadzieję, że zrozumieliście początek filmu i nie będzie pretensji o to, że powiedziałam tak dosadnie, dobitnie. Czasami tak trzeba. Tymczasem życzę Wam miłego dnia, miłego popołudnia, miłego wieczoru. Widzimy się w następnych. Pa!